Chciałabym, chciałabym wam powiedzieć dwie rzeczy, yy, takie, no można powiedzieć, poselstwo, ale każda, każda rzecz, którą wam chcę powiedzieć, yy, opowiem wam jakby moje świadectwo, jak ja przeżywałam tą rzecz, nie? Jakby tą, to poselstwo. O. Yy, od kilku miesięcy yy, od, jakby mam taki czas, kiedy po prostu yy, zaglądam bardzo głęboko do swojej duszy. Yy, I, yy, I w ogóle usłyszałam takie słowo od Ducha Świętego, że jest czas na zrewidowanie swojej duszy. Ja wam pisałam o tym w tych poselstwach, które mamy na, na Telegramie. I ten czas zrewidowania duszy, on jakby poprowadzi do kolejnego etapu, który potem wam też powiem. U mnie wyglądało, wyglądało to tak, że hmm, ja się trochę bałam zrewidować swoją duszę, tak, tak głęboko. Bałam się, bo wiele razy y, przychodziły do mnie takie myśli, że nie dam rady, że nie dam rady z tym, co tam zastanę, że nie uniosę tego. I przed jednym z nabożeństw, które prowadził Łukasz, który mówił o sumieniu i o tym, żeby umieć rozróżnić potępienie od tego, co nam mówi sumienie. To było właśnie przed tym, ja jeszcze tego nie rozumiałam. Ja jechałam autem i ja w pewnym momencie stanęłam i powiedziałam: Boże, ja nie chcę już więcej uciekać. Ja nie chcę. Ja, wiecie co? Doszło do mnie, że ja wiem, jaki jest mój stan. Że każdy z nas ma Ducha Świętego i każdy tak naprawdę wie, jaki jest jego stan. Tylko pytanie, czy chcemy uciekać? I tak wiecie, czasami machamy ręką. A dobrze, już tak mam, jejku, jestem zbawiony, trudno. Czy chcemy naprawdę stanąć na prawdzie i zobaczyć, ja pozwolę sobie użyć takiego określenia, tak jakby piekło naszej duszy. Czy chcemy zobaczyć właśnie to, to straszne coś, co jest w naszej duszy. I wiecie, ja w tym momencie, jak jechałam tym samochodem, powiedziałam, ja, Boże, okej, ja się zgadzam na to, żeby zobaczyć, nawet nie zobaczyć, co tam jest, bo ja byłam przekonana w głęboko w, w sercu, że ja wiem, co tam jest. Tylko ja chciałam, ja wiedziałam, że ja muszę przed Bogiem przyznać się do tego. I wiecie, i powiedziałam, no jest, tak jest, jak jest. I wiecie, i przyszła do mnie wolność i Bóg powiedział, no właśnie, przyznałaś się i co z tego, że tak jest? Najważniejsze, że się przyznałaś. Najważniejsze, że nie uciekałaś przed sobą.
I od tego miejsca zaczniemy. I przyszła do mnie wolność, a nie potępienie, jak za każdym razem, kiedy próbowałam zajrzeć w głąb. Za każdym razem diabeł przychodził z potępieniem. Nie udźwigniesz tego, nie dasz rady, tam jest taki syf, tego nie ogarniesz. A ja powiedziałam, jest taki syf. I co z tego? I, i powiem wam tak, że kilka miesięcy temu podjęłam pewną decyzję, a od jakiegoś czasu, może pewnie część z was wie, bardzo chciałam rozwinąć swoją markę. Bardzo chciałam pokazać sobie, że w końcu dam radę coś rozwinąć, że w końcu dam radę. Bo zawsze zaczynałam różne rzeczy i nie kończyłam. I ta marka miała być dla mnie takim, um, no właśnie, nie wiem, stała się bożkiem. Stała się bożkiem, bo jakby stała się celem w samym sobie. I tak bardzo chciałam się poświęcić tej marce, że zrezygnowałam z pracy, którą miałam, bo stwierdziłam, że chcę rozwijać tą markę, ta praca mnie wykańcza, jestem zmęczona, jestem w domu zmęczona, nie mam czasu dla dzieci. Pracowałam też z dziećmi, pracowałam w szkole, więc nie miałam czasu dla swoich dzieci, dla rodziny. I zaczęłam tak to tłumaczyć, że ta praca po prostu mnie wykańcza, więc zrezygnowałam z tej pracy, znaczy może też nie zrezygnowałam, tylko przyszły wakacje i po prostu nie było zajęć w szkole. No i stwierdziłam, no to rozwijam w, w tą markę, tak? I wiecie, i zaczęła się presja, bo nie było stałego dochodu, nie było, nie było tych wpływów, tak? Ja się zaczęłam bardziej stresować, mieć presję, że muszę teraz zarabiać, sprzedawać, ogarniać marketing i w ogóle. Zaczęłam też, co, co zaczęłam robić? Zaczęłam też po prostu wywierać presję na moim mężu, żeby, żeby mi pomógł, bo przecież jesteśmy jedno, tak? Jesteśmy jedno, tak? Więc jakby wiecie, wykorzystywałam i manipulowałam <laughs> sytuacją. Co, do czego to doprowadziło? Myślę, że byłam w obłędzie, bo nie mogłam już po prostu myśleć o niczym innym. Miałam natłok myśli. Miałam po prostu cały czas, nie, umia- nie byłam, nie byłam obecna w swojej rodzinie, tylko po prostu cały czas próbowałam, wiecie, wykminić, jak tą markę po prostu rozwinąć i pokazać wszystkim i sobie dookoła, że ja dam radę. I wiecie, rozmawiałam właśnie wtedy też z Łukaszem i powiedziałam, że jakby po prostu ja rzucam tą pracę, bo ona mnie wykańcza. I też jakby ściemniłam Łukasza, nie, tak naprawdę. Tylko to nie było celowe, moją intencją nie było go ściemnić, bo tu jest ważne, żebyśmy wiedzieli, jaka jest nasza intencja, jaki jest nasz motyw. Więc jakby ja nie chciałam oszukać nikogo, ja sama siebie oszukiwałam. Ale kiedy stanęłam w tej prawdzie, to powiedziałam tak: Boże, ja nie chcę do tej pracy iść, bo ja się boję. Nie będę wam teraz mówiła, czego się w tej pracy boję. Jak ktoś będzie chciał, to możemy pogadać, jak będziecie mieć pytania, ale ja się bałam pewnych rzeczy w tej pracy.
I ja mówię, nie będę uciekać przed tym. Nie będę przed tym uciekać, ja z tym stanę twarzą w twarz. I wiecie, wróciłam do tej pracy i powiem wam, pracuję dwa dni w tygodniu i mam dobrą kasę. I teraz jak w ogóle y, Łukasz mówił o błogosławieństwie, ja też postanowiłam, że chcę siać w królestwo. I Bóg mi pokazał, no i widzisz, masz dwa dni i masz kasę, że czasami w miesiąc można tyle zrobić. A to jest błogosławieństwo, to jest to błogosławieństwo, to jest to, że ja stanęłam w prawdzie. Ja zrezygnowałam z bożka, jakim była moja marka i stanęłam po prostu w prawdzie i powiedziałam, Boże, Ty wiesz lepiej. Jakby zachęcam was do rewidowania, tak? Ja wiem, że wiecie, że jest trudno, ale opłaca się, nie? Ale też Bóg mi pokazał, że trzeba mieć taką gotowość serca. Serce musi być gotowe, nie? I druga rzecz, która też jeszcze wam chciałam powiedzieć, czyli yy, o tym, żeby zobaczyć, co mamy. Mm. Bo właśnie chciałam wam to powiedzieć dlatego, um, bo w ogóle tak się modliłam i mówię, Boże, co ja mam tutaj powiedzieć? Dlaczego ja tutaj stoję? Ja nie chcę, wiecie, pięknie mówić, fajnie. I Bóg, ja, ja mówię, Boże, ja chcę być tu dla tych ludzi. Ja się w ogóle też modliłam o wasze serca, żeby były otwarte, żeby wam dać to, czego potrzebujecie na ten czas. I właśnie ja tak odczułam, że, yy, że ja po prostu chcę wam dawać. I zrozumiałam, że ja w ogóle odkryłam, co ja mam. Mam dla Kościoła. Chcę wam dać. No tam yy, Paweł pisze w Rzymianach chyba, nie? Że jakby przychodzi z poselstwem w celu umocnienia was. Chcę was umocnić, tak? I, yy, I właśnie tak modliłam się o was, żeby każdy z was zobaczył, co posiada. I to w takich najmniejszych pierdołkach. Bo wiecie, my widzimy wielkie służby, ludzie, którzy dochodzą do jakichś tam urzędów, ale my nie doceniamy małych rzeczy, które mamy. A to, i to teraz wrócę do tego, co zaczynaliśmy, czym zaczęliśmy dzisiaj, jest poznaniem Boga. Każda cząstka w was jest cząstką, którą Bóg w was włożył. Jeżeli wy się zgadzacie z tym, co macie, jeżeli wy się uwrażliwiacie na każdą chwilę, w której jesteście, to widzicie, co macie i jakby oddajecie tym chwałę Bogu. Amen.
A jeszcze jedno, poczekajcie, poczekajcie. Jeszcze mówiłaś o, o szkole, że podjęłaś taką decyzję, że chcesz być dla nich.
Aha, okej. Dobra, okej.
E, tak, podejmując decyzję, że wracam do tej szkoły, mm, postanowiłam, że nie chcę, bo jakby w zeszłym roku jak pracowałam, to chciałam bardziej, wiecie, być w tej pracy, rozwijać markę i tak jakby rozwijać siebie i też patrzeć, jak się rozwijają dzieciaki, bo ja też mam jakby coś takiego, że lubię patrzeć, jak się rozwija potencjał w człowieku. To jest taki mój talent, ale czasami nie patrzę na człowieka, tylko masz się rozwinąć, nie? Bo mi to przynosi. Tak, naciskam. Więc powiedziałam, nie będę naciskać. Ja chcę być dla tych dzieci jakby właśnie cząstką Boga, którą one będą doświadczać przeze mnie. Po prostu moja, moja postawa stała się postawą miłosną, nakierowałam, nakierowaną na nich. I powiem wam, że w tym roku uwielbiam chodzić do tej szkoły. I na tym skończę.
Ja jeszcze coś dodam. Poczekaj, poczekaj Janek, nie wyłączaj tego. E, tak, Ewa, chcesz to coś dodać? Aha, to, to dobra, to ja jeszcze nawiążę do tego. Właśnie jak Kinga mi o tym powiedziała, to, to chyba jest jej długopis, tak? E, żeby opowiedziała to tutaj, dlatego że tak naprawdę ona zastosowała to, co ja od kilku tygodni mówię na temat chodzenia w duchu, na temat postawy serca, żeby się otworzyć na chodzenie w duchu, że nasze serce musi być we właściwy sposób poustawiane, tak? Tak, takie cztery, pamiętacie, cztery płaszczyzny, e, czyli to, żeby mieć właściwe motywacje, żeby nie robić tego dla siebie, tak? Tylko dla Boga, czy też inny, innych ludzi, więc to jest taka postawa miłości, tak? I właśnie Kinga to zrobiła. Ona zastos- zastosowała te dwie rzeczy. W sumie wszystkie cztery zastosowała, bo y, trzecia to była temat wiary, tak? Tylko, czyli nie tylko ona sobie coś tam przeprogramowała w sercu, ale zaczęła działać w oparciu o to. Stwierdziła, że chce być dla dzieci, tak? Y, więc to branie krzyża u niej, y, ta, czy też ta właściwa motywacja to było właśnie to, że ona jest nakierowana na to, żeby, żeby dawać innym, tak? Ukrzyżowała swoją, jakby swoją, swoją markę, tak? Przynajmniej na razie zawiesiła ją na krzyżu, tak? Okej, to nie istnieje na razie i nie boli mnie to, tak? To nie jest tak, że wewnętrznie przeżywam, że jestem do niczego, bo teraz nie rozwijam tego, co, co gdzieś tam myślałem, myślałam, że było, że było w moim sercu, tak? No właśnie, nawet ulgę poczuła. No właśnie. No właśnie. Myślę, że każdy z nas, jak umrze, to poczuje ulgę. <laughs> Nie wiem, nie sprawdzałem, ale <laughs> zdaje się, że to tak będzie. Więc umieranie już teraz właśnie no, sprawia, sprawia ulgę. I czyste serce, tak? Jakby wyczyściła siebie tutaj jakby względem Boga, nie pozwoliła sobie, żeby potępienie przechodziło na nią, tak? Co też jest jakby związane z czyszczeniem serca, w takim sensie, żeby ani sumienie, żeby nas nie oskarżało, ani też, żeby potępienie nas nie oskarżało.
Mm, więc zastosowała to i widać w ogóle, że e, widać, że jakby jest tego realny efekt. I nawet takie błogosławieństwo, bo o ile jej zmiany w jej wnętrzu, okej, mogą sprawić zmiany w jej, w jej wnętrzu, ale na przykład wynagrodzenie, jakie dostaje, to już ciężko to porównać, wiecie, do, do, no bo co ma ilość kasy na moim koncie, tak, do tego, co ja sobie w sercu przeprogramowywuję. A jednak tutaj się wydarzyło, tak. Może to zbieg okoliczności, tego nie wiemy, ale ja sądzę, że znając jakby te mechanizmy, tak, e, które są opisywane w Biblii, to jest duże prawdopodobieństwo, że to jest właśnie to, jakby zgodziła się w czymś dla Boga, umarła dla czegoś, tak, jakby umarła dla jakichś tam spraw, też dla Boga i to też sprawiło, że nawet błogosławieństwa materialnego doświadczyła.
Jeżeli ten film był dla Ciebie wartościowy, kliknij proszę łapkę w górę, napisz jakikolwiek komentarz, na przykład Jezus jest Panem, dzięki temu YouTube będzie go bardziej promował i więcej osób będzie go mogło zobaczyć. Jeżeli chcesz być na bieżąco z materiałami, które udostępniamy, kliknij przycisk subskrybuj, a jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, potrzebujesz uzdrowienia, uwolnienia, napisz do mnie przez Facebooka lub zostaw wiadomość w komentarzu pod tym filmem. Do usłyszenia, cześć!